Witajcie moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książeczki Listy, dzienniki i pamiętniki pani Karoliny Dietrich od wydawnictwa WHW. Przepraszam, WFW. Przyznam się szczerze, że nie słyszałam jeszcze o tym wydawnictwie, ale wydaje mi się, że po prostu pani Karolina chyba sama wydała tą książkę. Tak mi się coś obiło o uszy. Słuchajcie, środek jak to środek, dosyć pismo przejrzyste, chociaż Wam powiem, że taka dziwna troszkę w dotyku, ponieważ jest taka grubsza i na szarym papierze, ale to w ogóle mi nie przeszkadzało, żeby się w nią zagłębić. I słuchajcie, lubię sobie jakiś tam od czasu do czasu cytat zamieścić i chciałabym Wam tu jeden przeczytać, rozmowa między dwoma kobietami. Lepiej wierzyć w cokolwiek, niż nie wierzyć w nic, tak? Wiara to jedyne, co mam, ale i tak jest postrzępiona. Po tamtej stronie coś jest. Nikt nie wie co, ale coś jest. Wydaje mi się, że to jest właśnie rozmowa tych dwóch więźniarek, które są przedstawione. I słuchajcie, ta książka jest wspaniała, ale pełna bólu i udręki, bo no, nikt nie potrafi zniszczyć naszych dziecięcych marzeń bardziej niż rodzice, którzy nas po prostu nie kochają. No, żadne dziecko nie chciałoby się czuć niechciane właśnie i niekochane. No a tym gorzej, że jeśli z braku miłości zaczyna kiełkować nienawiść, a my nie jesteśmy w stanie w ogóle jej powstrzymać. Książka napisana jest dość swobodnym językiem, ale no właśnie przepełnionym takimi prawdziwymi emocjami. Prawie w każdym słowie czuć ból, który promieniuje do naszego serca, kiedy je czytamy. No nic tu nie jest wyolbrzymione, tylko tak jakby właśnie pisane z pamięci. Jedynym minusem w tej książce jest dla mnie tylko brak rozdziałów. No wydaje mi się, że dzięki którym książka mogłaby się stać bardziej przejrzysta, bo widzicie, one się zawsze kończą tymi kropeczkami. Tu jest czasami, to jest właśnie ten list, pisany innym druczkiem. Ale wydaje mi się, że gdyby co jakiś czas pojawił się rozdział, bo tu mamy właśnie przeskakiwanie do pewnych czasów, to czytelnikowi byłoby o wiele łatwiej. Chociaż to w końcu był zamysł autorki. My możemy tylko o tym opowiadać. Bohaterka wplata w historię urywki swojego dzieciństwa. W chwilach, które w jakiś tam sposób zapadły właśnie jej w pamięć. Po wcześniejszym życiu, no tym sprzed więzienia, pozostał tylko, moim zdaniem, kurz i strach.
Alicja, właśnie ta główna bohaterka, no boi się stawić czoła prawdzie i walczyć o własne dobro. Jest wyobcowana, no bo jej dotychczasowe życie okazało się jedną wielką farsą. I nawet kiedy pojawiła się okazja właśnie wyprostowania tej przeszłości, uwierzcie mi, że ona boi się opuścić bezpieczne mury swojej celi, no bo tutaj wszystko po prostu zna i wszystko o wszystkim wie. Ja czytając tę książkę wyczułam tutaj szczerość, no i przede wszystkim właśnie ból. No tak strasznie miałam ochotę właśnie przytulić tą całą Alicję, bo no, potrafiłam zrozumieć akurat jej cierpienie. Nie każdy z nas doświadczył tylu braków w swoim życiu i przyznam wam, że osoby o idealnie szczęśliwym dzieciństwie mogą tej książeczki raczej nie przetrawić. Ja z ogromną przyjemnością przeczytałabym inne książki autorki. Bardzo lubię szczerość w tekstach, no i właśnie tutaj ją znalazłam. Książka, choć przyznacie, że z bardzo skromną okładką, no totalnie kupiłam je treścią. No ja nie umiałabym teraz przejść obok tej historii obojętnie. Wyzwoliła we mnie tyle ukrytych uczuć, no że aż ciężko o tym pisać, czy nawet mówić. Porusza tak wiele drażliwych tematów, które no z każdym z nas i w każdym z nas tak jakby, nie umiem się teraz wysłowić. Chodzi o to, że jeżeli mamy coś, o czym nie umiemy się właśnie wypowiedzieć, a co nas męczy i dręczy, to w tej książce to znajdziemy. Ja ją polecam z czystym sercem. Wiem, że ta autorka napisała też inne książki i chciałabym na pewno je przeczytać. Ta książka miała premierę, jak się nie mylę, 2 listopada. No i naprawdę jest bardzo skromnie wydana, jeśli chodzi o okładkę. I ona jedyna chyba uzmysłowiła mi, że nie zawsze to, co jest fajne, jest dobre, a na przykład gdybym na tą okładkę nie zwróciła uwagi, no bardzo bym żałowała, że nie poznałam właśnie tej historii. Bo naprawdę historia chwyta za serce. To jest tak dużo rzeczy opisanych, takich nieraz nawet brutalnych, ale i powiem wam, że prawdziwych. Nie wiem, czy wiecie, ale są tu pewnego rodzaju takie jakby historie, które wydarzyły się naprawdę. No wiadomo, że wszystkiego totalnie ze szczegółami i nie można było opisać, ale autorka stwierdziła, że książka jest ciężka i trudna. Dla mnie nie była ciężka i nie była trudna, tylko po prostu była, mogłabym powiedzieć, poważna. Bo chociaż czuć tutaj wszystkie emocje, to porusza tak poważne tematy, że przede wszystkim nie jest dla dzieci. Nie chodzi o to jakąś brutalność, o słownictwo czy cokolwiek, tylko ja ją polecam dorosłym, którzy nie doceniają tego, co mają, którzy uważają, że mają w życiu źle, którzy narzekają na wszystko. Przeczytajcie tą książkę i dopiero się zastanówcie, co macie, a co ktoś ma.
I dopiero wtedy stwierdźcie, czy jest Wam źle, czy nie. A ja się z Wami teraz żegnam. Polecam ją Wam serdecznie. Naprawdę Wam ją polecam. Wspaniała pisarka. Bardzo dobrze się ją czyta, bo nie ma jakichś tam wygórowanych słów, które zastanawiam się, ale o co jej tutaj chodzi. To jest naprawdę książka napisana z pamięci, no. Może dlatego ten tytuł właśnie, Listy, dzienniki i pamiętniki. Dla mnie coś cudownego. Dobra, nie przedłużam, to chyba najdłuższa recenzja moja. Żegnam się z Wami, do zobaczenia, pa!